Yeah. Let me bring you right back, hey, where the crew at? Hibernating in the lab, yeah, I know you like that. Now we coming back, yeah, try to get a venue packed. All these rappers buying styles like their mom packs snacks. Can you feel it now? All, all I need is a beat and a mic, and in sight, dreaming of Jupiter, man, I'm planning out my next flight.
Jeździło, mamy
In the meantime, drops and tunes, shocking the world like spilling water on a fuse. I'm shooting out these goals, solo couldn't save. Elevating every single angle of my game. I've seen the picture, now I gotta put it in a frame. Sold out tour, pretty lights around my name. A dream job, no boss, there's no time to slack off. You think I'm running acid by the way I'm about to lift off. Giving it my all, here I go.
Dzień dobry widzowie, w dzisiejszym poradniku nauczymy was how to wheelie, czyli jak jeździć na jednym kole.
Yeah, music every second, that's all I know.
Na, ja akurat na dircie, możecie to wykonywać na każdym dowolnym rowerze tak naprawdę, byle żebyście mieli sprawny hamulec. Mój co prawda piszczy, bo dostał wody, ale to nieważne. Ogólnie to tak, przejdźmy do konkretów. Aby jechać na kole, to no, musimy się wybić, nie? No, najprościej robić, po prostu się, mamy dwa warianty jakby. Z siedzenia, albo że jedziemy, naciskamy w korbę, kiera, tak, no, okej. Ale na początku przedstawię wam wariant z siedzenia. By wyrwać z siedzenia, musimy nacisnąć korbę w takim położeniu mniej więcej, w takim albo w takim. I to okej. I przedtem musimy jednocześnie pochylić się do, do przodu, mniej więcej tak. I jednocześnie na, na, waląc mocno w korbę odchylić się do tyłu, przez co wyrwiemy. Tak se możemy na początku lekko wyrwać. Tak za, o, tak, o, o. I na tym to polega. Potem po prostu robimy to mocniej i klikamy hamulec, to zaraz jak wyrwiemy. O. No i potem jak się tego nauczycie, to po prostu starajcie się utrzymać balans jak najdłużej. Wyczujecie taki moment, kiedy jakby pedałowanie nie dodaje wam prędkości, coś takiego. I po prostu jedziecie wtedy, no tak, o, tak. I minimalnie dajecie hamulec. Kurwa. Tak, minima, minimalnie hamulca. Na początku to róbcie wolno, a to jest koster. Ok, teraz wam zaprezentuję drugie wyrwanie. E, drugie wyrwanie polega na tym, że stoicie i tak samo dajemy w korbę jak poprzednio i równo, daj, mocno naciskamy korbę, pochylamy się w dół i naciskamy na siodełku. Tak o.
O, i możecie mieć problemy, że na początku wyrywacie i od razu spadacie, bo musicie sobie hamulec wyrzucić. I właściwie to dokładnego punktu na klikanie hamulca nie ma, bo równie dobrze możecie tylko kostę wywabić. Nie musicie. Nawet da się bez hamulca, tak jakby. Ale polecam wam używać tego hamulca, oczywiście, broń Boże bez hamulca. No i po prostu, no jedźcie se, no. I po czasie balans złapiecie. Lekko przyhamowujecie, możecie puścić rękę. Możecie zrobić pół X-upa. No, takie szybkie how to wheelie. Jak potrzebujecie więcej wskazówek, to napiszcie w komentarzu. Dzięki, pa.